Zapraszam serdecznie do wzięcia udziału w konkursie organizowanym razem z Gazetą Lubuską i naszą firmą Kin, Salon Volkswagena. Chciałem dzisiaj zaprezentować Wam jeden z, z naszych samochodów, jeden z naszych modeli Volkswagena, jakim jest Volkswagen Up. Jest to auto typowo miejskie. Volkswagen ma już bardzo bogate doświadczenia w budowaniu tego typu samochodów. Jest to na dzień dzisiejszy najnowocześniejszy samochód tego typu, czyli samochód miejski. Samochód dostał nagrodę World Car of the Year dwa tysiące dwanaście. Jest to bardzo nowoczesny, bardzo innowacyjny samochód, między innymi za silniki i skrzynie biegów. Bardzo dobre silniki i te skrzynie tutaj są w tym samochodzie. Bardzo wysoki poziom bezpieczeństwa ten samochód reprezentuje, między innymi układ A B S i E S P, który jest no, w tej klasie niespotykanym standardem. Tutaj to już mamy. Mamy cztery poduszki, które swobodnie zastępują też poduszki boczne. Wiele praktycznych rozwiązań w tym samochodzie znajdziemy. Na przykład dużo tutaj schowków ciekawych mamy. Rozwiązania, gdzie nic nam nie lata po tym samochodzie, tylko gdzieś ma swoje miejsce, jest schowane, uporządkowane po prostu to wnętrze. Duży bagażnik, jak na taką klasę samochodu, bardzo duży jest bagażnik w tym aucie. No i co dla nas, dla użytkowników najważniejsze, jak jeździmy takim autem, to zawsze patrzymy na zużycie paliwa, a tutaj jest bardzo niskie. Producent podaje w średnio w granicach czterech i pół litra. Nasi klienci to potwierdzają i nawet twierdzą, że są w stanie mniejsze zużycie paliwa mieć. I zapraszam do, do udziału w tym konkursie, gdzie główną nagrodą będzie właśnie taki samochód Volkswagen Up. Życzę wszystkim powodzenia.